Siema widzowie, z tej strony z4wias. W dzisiejszym odcinku pokażę wam nowy, najlepszy sposób na zarobek w Euro Truck Simulator dwa, ale zanim zaczniemy, koniecznie udostępnijcie ten film dla wszystkich znajomych, którzy grają w Euro Trucka. Po obejrzeniu odcinka możecie również napisać komentarz, w którym powiecie, ile udało wam się zarobić dzięki mojemu sposobowi oraz jeżeli film wam się spodoba, nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji. No i bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Pierwsze, co robimy po wejściu do gry, bierzemy sobie największy możliwy kredyt w banku, jaki jest obecnie nam dostępny. Następnie kupujemy najtańszą możliwą ciężarówkę, dzięki czemu kredyt w banku, który możemy wziąć, znacząco się zwiększy i również od razu go bierzemy. Po czym ulepszamy nasz podstawowy garaż na poziom drugi, dzięki czemu będziemy mogli przechowywać w nim trzy, aż trzy ciężarówki, a za resztę pieniędzy, która nam została po ulepszeniu, również zakupujemy takie same pojazdy jak w kroku pierwszym. Kiedy już to sobie zrobimy i zatrudnimy naszych pracowników, przełączamy ich tryb pracy na długodystansowca, dzięki czemu będziemy w stanie zarabiać jeszcze więcej i jeszcze szybciej. Kiedy już to sobie zrobimy, wchodzimy w zarządzanie kierowcami, wybieramy tego kierowcę z tych dwóch, co obecnie mamy, który ma jak największy czas w czwartym rzędzie po prawej stronie. Jeżeli czas jest powyżej trzydziestu godzin, to sposób będzie najbardziej wydajny. Klikamy następnie w ciężarówkę po lewej stronie oraz w siądź za kółkiem, dzięki czemu gra pominie dużo czasu, a co zatem nasi pracownicy szybciej za nas płacą kredyt. I powtarzamy ten krok z ciężarówką i czasem tak długo, aż będziemy w stanie spłacić wszystkie zadłużenia w banku. I kiedy to zrobimy, od razu bierzemy nowe kredyty na maksymalną kwotę, jaką możemy, kupujemy nowe ciężarówki, ulepszamy garaże i robimy tak w pętli tak długo, jak chcemy. Teraz pokażę wam obraz po około dwóch godzinach gry. Jak widzicie, ilość pracowników, którą posiadam, jest już naprawdę bardzo duża, a przypominam, są to tylko dwie godziny, przy których nawet nie musiałem wyjeżdżać z miasta. Według moich obliczeń już po kilku godzinach jesteśmy w stanie zarabiać między pięć a dziesięć milionów dolarów na minutę, a jeżeli kupimy wszystkie garaże, ta liczba może być jeszcze większa, co dla mnie jest aż niewyobrażalne. Jeżeli film był dla Was przydatny, to przypominam o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. W dzisiejszym filmie to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Nara.